Cześć. Przed y, obejrzeniem filmu chciałbym was <clears throat> poinformować o czymś. Ten film został nagrany ponad miesiąc temu. Tak więc ym, mówię wam to dlatego, że żeby, że tam w filmie będą podane informacje typu y, ten y, film miał się pojawić w czwartek, ale pojawił się we wtorek i tak dalej, i tak dalej. Mimo że dziś jest, z tego co pamiętam, poniedziałek. No więc em, nie słuchajcie tych e, głupot. A teraz myślę, że nic więcej nie mam wam do podania. Tak więc zapraszam do oglądania. Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku LEGO Indiana Jonesa bez muzyki. Jestem zły na YouTube'a. Jak mógł mi to zrobić? Bo co, bo soundtrack z Indiana Jonesa wy, e, wystąpił. No przecież to dziwne, że w grze występuje z, e, w grze o Indiana Jonesie występuje soundtrack z Indiana Jonesa. I mózg roz... pip. No dobra, nieważne, mniejsza, nie myślę. Um, przed nami ostatni chapter z tej części, czyli otwieranie arki w części o arce. Wow. No nieważne. Lecimy z powrotem tą samą drogą samego muzeum do tamtego miejsca. Mniejsza. Brak mi tej muzyki, tamtej tu, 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 tu. A może jeszcze za, zanucenie dostanę prawa autorskie. Nie no poważnie, nie da się tego pominąć? Dało się. Czemu? W... Dobra, najwyraźniej w pokazów, wiecie, w scenkach muszą być soundtracki. Mam nadzieję, że za to nie dostanę żadnych ostrzeżeń o prawa autorskie. No dobra. Rozejrzyjmy się. Zauważyłem, że strasznie głośno słychać mojego pada. Postaram się go trzymać troszkę dalej od mikrofonu. Kurde, nie wiecie może, nie znacie może jakiegoś takiego fajnego yy, programu do yy, takiego, do, do po prostu licznik czasu. Wiecie, taki stoper, tylko że komputerowy i że na przykład było, będzie widać na tym, na ekranie. Chociaż nie wiem, czy to będzie możliwe, żeby widać na ekranie. Jak nie, to chyba przejdę sobie na liczenie czasu telefonem. Zawsze coś. Da się tutaj nurkować w tej grze? Tam widziałem, widzę tam na dole ten mini zestaw.
Lol? Ej, ja miałem pistolet. Zmarnowałem go. No nieważne. Zobaczmy, mogę tu nurkować? Ej, da się tu nurkować. Fajnie. Jest coś tutaj wartego uwagi? Może w ogóle zginąć pod wodą? Chyba mogę tak nurkować w nieskończoność. A nie, on sam po jakimś czasie wypływa. To kumam. Ale po tej stronie, o, jest strażnik. Kurde, i tak będzie głośno słuchać tego pana, no cóż, co ja poradzę. Taki głośny niestety już jest ten Xeox. No. Ciekawe, czy uda mi się jeszcze dzisiaj wrzucić tego, bo jakby co, jest czwartek. A jeśli mi się nie uda wrzucić jeszcze dzisiaj tego Lego Indiana Jonesa, to pewnie obejrzycie go we wtorek. Jeśli tak, to, to jestem jasnowidzem. No i ciekawe, czy mi się uda dzisiaj go wrzucić. Bo oczywiście były, były jeszcze dwie, dwie, dwa party Gothica. Łącznie prawie godzina. Dzisiaj myślę, że ponad godzina materiału to... O, fucking... No. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze jakaś taka około godziny materiału będzie na kanale. Jak tak, to będzie naprawdę spoko. Tak powinno być przynajmniej na co dzień yy, w wakacje. Ale jeszcze oczywiście wakacje nie nadeszły, więc nie ma co marzyć. Jak teraz puścić Marion drabinę? A, to trzeba było pociągnąć. O, jest tysiaczek. Oprócz tego coś? Jeszcze na dole wartego uwagi, czy możemy się przenosić na górę? No dobra, chodźmy. Tutaj mamy dwie dźwignie do pociągnięcia. Idzie, no, ogarnij się. Pum, fiąż. Bez muzyki to już nie to samo, ale niestety będziemy musieli się do tego przyzwyczaić. Głupi YouTube. Nie chcę, żeby mi znowu film wyciszyli.
Hmm, co z tą skrzynką? A, to trzeba będzie tam na łódź położyć. I w Marion przy, przy, przyciągniesz mi? O, jaka grzeczna dziewczynka, świetnie. Dobrze. Kurde. Mądrzy ci N P C ci. Jeszcze jedno? Gdzie może być to, to... A, tutaj. Sam początek misji, jeszcze nie wyszliśmy z tego pseudoportu, a już mam prawie całego prawdziwego podróżnika. Czyli wiecie, adventure'a. Tutaj musimy zrobić takie coś. O. Jedno jest. I drugie. Otworzyło się nam drabinka do góry. No. No! No. To się jakoś nie to jakieś niezniszczalne barierki się znalazły. No dobra, chodźmy do góry. Kurde, tak bez muzyki czuję ciszę. To już nie to samo dziarze. O, ładnie! dziesięć tysięcy i True Adventure. No i mamy wyjście. Mówiłem, że zanim wyjdziemy z tego portu, już zdobędziemy prawdziwego adventure'a. Nie wiem, czy jest sens dalej zbierania hajsu. Chociaż jak wygramy tą misję, to odblokujemy bloka w stroju kapłana, więc to by się przydało. Więc pieniążki jak najbardziej w naszej kieszeni się przydadzą. Eh, nie mamy łopaty, więc tego wykopać nie będziemy mogli. Kurde, sześćdziesiąt tysięcy. Tak bez problemu. Tak dużo tego wychodzi z tych skrzyneczek. Pół tysiąca za jedną skrzyneczkę.
No. Są wrogowie. Jest przejście dalej. Dobra, Marion, chodź. No nie! Dobrze. Świetnie, Marion, że jeszcze tutaj zostałaś. Indiana Jones sobie poradzi. Um. On nas nie widzi. Musimy być cicho. Tak, głośniej naprawi to Marion. Już prawie. Aaaa, szkoda, że nie da się ich przyjechać. O kurde, jest tutaj nawet ten oficer. No poważnie, jeżdżę po nich, oni nie umierają. Fuck! Boże. Dobra, trzeba tak zrobić. Wysiąść i zabić szybko oficera. A, nie miał granatów. Dziwne. Au. Nie ten guzik, Boże. Jest, nie jestem przyzwyczajony do pada i mi się myli. No. Dobra. Gincie wszyscy. Cholera jasna, Indiana Jones, co ty tam tak długo robisz? No. Wolę tobą jakoś chodzić. I tak będzie głośno słuchać tego pada. Nie no, wkurzający jest. Dalej Marion? Dobra, idziemy. O, zapomniałem. Hipercięcie. Moi prawdziwi widzowie powinni wiedzieć, co to jest. Mogę wyskoczyć, żeby... A mogę. Żeby zniszczyć te krzaczki i wrócić. A koniki... Ta brama jest zamknięta. Nie, jest otwarta, więc dobra. Tak, otwarłem ją. I po co mi te koniki? Bo wiadomo jest to, że za pomocą koników możemy... Możemy ziu, wylecieć daleko w kosmos. Ale po co mi to, to nie mam pojęcia na razie. Pomyślmy, co my tu mamy. O, wiem, wiem, wiem. Wiem, wiem, możemy staranować tą kłódkę za pomocą tego. No. Dobra, może być Marion. I jest! Świetnie. I nie potrzebny specjalny nam konik, żeby tam dojść. Możemy też przejść za pomocą tej ciężarówki, a dokładniej w ten sposób. Proszę. Musimy ułożyć taki sam znak, jak jest tam. Jak, jakby ktoś chciał zdobyć e, mini zestaw, którego mi się nie chce zdobywać, to tam jest... E, zaraz wam pokażę zresztą. Dobra, to kładziemy tu.
To podpisamy. Tu. Dobrze. Indiana Jones, chodź tu. Ty stajesz y, tu. A Marian tam, proszę. Otwiera nam się miejsce, w którym możemy zrobić bazuki i wysadzić tamtą bramę, ale ja wam coś jeszcze pokażę. Jak ktoś chce zdobyć sekret, którego mi się nie chce zdobywać, to może pójść tam i ustawić te rzeczy tak, jak jest o tutaj. Chociaż mogę to zrobić bez problemu. Spójrzcie. A da się przesadzić tamten koszyk w inne miejsce? Z powrotem. Ten koszyk trzeba, o, przenieść tutaj. Teraz to ja tu, Marian tu. Boże, ty debilu. Okej. I otwiera nam się mini zestaw, to możemy po niego wpaść. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze dzisiaj wrócić. Mogłem się, mogłem lepiej się chyba raczej nie obijać. Jeśli chcę to jeszcze dzisiaj wrzucić. Od razu sobie wysadźmy. Bum. Zaraz tam pójdziemy. Ale najpierw zestaw mój. Idziemy. Dobra. I jesteśmy już na miejscu. Tak, widać arkę. Jak, jak on przez to widzi? O, nagle się zrobił wieczór, mimo że dopiero co było słonecznie. Sekundę, tak. Dobra, mamy misję zabić Beloka. BUM! Chwila, chwila, chwila. Zanim mi się skończą naboje, to chciałbym... Proszę. Tylko tyle? Dobra, dobra, nie, nie ma czasu na obijanie, ponieważ chcę, chcę jeszcze dzisiaj to wrzucić i nie ma czasu na rozwalanie wszystkiego. Choć przydałoby się pieniądze, ale... Ale będziemy mieli inne okazje na zbieranie. Chodź.
Dobra, ja wolę jakoś Indiana Jonesa, ponieważ on nie ma takiego wkurzającego klucza. O, przy okazji, ta czapeczka jest ładniejsza, to sobie ją założę. Arka jest tutaj, ale nas ona gówno obchodzi, musimy zła- złapać Beloka. Gdzie on, gdzie on właśnie polazł? Chyba tutaj. Tam jest. Fajnie by było w niego strzelić, ale nie, bo po co? Przecież musimy się po niego wspiąć! Po to masz pistolet, żeby go nie używać, co nie? O! Ale zcheatowałem! No trzeba by zrobić taką wspinaczkę, kurde, za pomocą Marioni. <laughs> A co ty robisz? Ale zcheatowałem, jestem geniuszem. Nie będę marnować czasu na jakiś... Na jakiś parkour. Dobra, chodź, Marion. Ty dobijesz Beloka, ty będziesz tą postacią on. Nie, po co mi to? Marion tam mi tak wyjdzie. Eee. Eee. No dobra, Diana. Cholera! Wkurzają mnie. Ci żołnierze. Uho, to było bliskie. Dobra. Chodź tu. Fuk. Giń. No to dokończ go z tej twojej słynnej pięści. I już. I teraz jest noc. To już jest mniej więcej bardziej normalne, że po wieczorze jest noc, ale tak od razu było południe, a później bum, słońce zachodzi. No nieważne. Słodkie duszki. O Jezu, jak mi zabierzecie głos za, przez tą muzykę, to ja po prostu o, wezmę sobie <clears throat> wezmę sobie jakiś karabin od znalezionego żołnierza w Indiana Jonesie i prześlę go do prawdziwego życia i się zastrzelę. No dobra. Gotowe. Okej. Level zakończony. Nie ma tej fajnej muzyczki. No nic. Nie wszystko można mieć. Indiana Jones, strój armii. I Marion coś tam e, wieczorne. Chyba suknia, przepraszam. Dobra. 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 Finish story. Oczywiście tak samo jak w każdej innej grze możemy yy, kliknąć guzik zakończ historię i wtedy włączy nam się scenka końcowa.
Okej. No to teraz znajdź wyjście. <laughs> Dobra, dobra. Skończyliśmy. Oczywiście są te scenki z każdej innej części. Już dwadzieścia procent? Bez y, samym wygrywaniem fabuły już... Dobra, nie będzie. To jest... Y, to, to powinien każdy z was znać. Chyba że nie. Nie no, chyba w Batmanie to pokazałem. Dobra, chwileczkę. Jesteśmy. Zachodźmy do biblioteki i kupmy co możemy. To znaczy... Belok! Broń kapłana! Jej! No i tutaj chyba nic specjalnego, innego, fajnego nie ma. Cześć Belok. Cześć Belok. Boże, ile tych Beloków tutaj jest. Jest tutaj coś jeszcze takiego specjalnego? No nie, chyba nie. Myślę, że chyba już sobie zakończymy. W następnym yy, odcinku spotkamy się o tutaj. Ale na razie chyba sobie zakończymy. Tak więc serdecznie zapraszam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Cześć.